Kto? Kto? Kto?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Wysiadasz z samolotu, idziesz na pociąg, kupujesz bilet w tym automacie i jedziesz do Barcelony. Chyba mi się pojebały przystanki. Teraz nie wiem, gdzie jestem.
Uważajcie. W moim pokoju znalazłem bezcenny obraz jakiegoś malarza, pana Vargasa. Kto? No Hiszpan Vargas, wiadomo. No to jest widok z mojego okna.
Widok jest generalnie elegancki, ale mnie zainteresował również człowiek fiut.
No i co? I fajnie. Wąsa nie golę i spierdzielam. Hiszpanie są znani z tego, że doskonale umieją zaparkować. Tego, że jestem w Hiszpanii, to chyba powinienem sobie zjeść tapas. Tak mi się wydaje. To jest to.
Na razie nie zjem tapas, bo trochę flow mnie poniósł i ubrałem się tak, jakbym był w Hiszpanii, że niby ciepło jest, ale nie jest tak ciepło, muszę wrócić do hotelu i się przebrać, bo mi jest zimno.
Wszystko jest okej, oprócz tego, że nie wiem, nie umiem się połączyć przez telefon z Wi-Fi. Po prostu nie umiem. Komputer mam podłączony, a telefon ni chuja nie umiem. Panie, bardzo lubię na śniadanko zjeść sobie taki tłusty, nie wiem, to jest kurczaczek chyba, ale na śniadanko tłusty kurczaczek. Mm. Na śniadanko pije się piwko Estrella.
Wiem, Hiszpanki mają zajebiste ciała, tak jak na przykład ta tutaj, przemiła, ale z twarzami jest trochę gorzej. Wiele razy wam mówiłem, Chińczycy są wszędzie. Oni są gorsi niż Arabowie. Oni robią to po cichu, trzeba uważać. Planują inwazję, żółtą inwazję.
Jachtów jest bardzo dużo, tylko jest jeden problem. Żaden nie jest mój.
Dobra robota jest, jest pieniądz, tak?
Znalazłem fajny sklepik za mną. Sklep z protezami. Można sobie kupić protezę czaszki, protezę ucha, jak ktoś ma duże uszy, ale nawet dla matek, i to tak jest dosyć dyskusyjne, w Polsce by się chyba nie przyjęło, proteza płodu. Można sobie kupić w sklepie i wtedy masz.
Znowu poszedłem nie w tą stronę, co trzeba i się zgubiłem. W dzielnicy portowo-magazynowo-halowo-przemysłowej, na której kompletnie nic nie ma. Tylko są czarni, którzy wynoszą jakieś rzeczy w, w wózkach. No i śmierdzi też. To było rasistowskie, co powiedziałem? Nie. Po prostu śmierdzi, a czarni są też.
Jest styczeń, słońce razi, ale da się. Da się grać w styczniu w siatkówkę na plaży. Nie wiem, co oni robią, ale bardzo fajnie, że to robią. Niech im to wyjdzie na zdrowie.
Spacerując po Barcelonie zawędrowałem do szpitala, z którego właśnie teraz wychodzę. Tutaj za mną jest napis Hospital del Mar. Ciekawostka jest taka, że wychodzę ze szpitala, przechodzę przez ulicę, co właśnie teraz robię, odwracam się, żeby było widać w kamerze oczywiście, odwracam się, a za mną pojawia się co? Pojawia się morze i plaża Le Barcelonita. Barcelonita chyba. Największa i najbardziej znana barcelońska plaża. Czyli generalnie myk jest taki, jesteś sobie w szpitalu, ale czujesz się w miarę okej, nie umierasz w każdym razie, możesz iść się wykąpać albo poopalać na plażę. Jeżeli nie jesteś umierający, raj. U nas, jeżeli wychodzisz ze szpitala, to najbliższą rzeczą, która jest, jest cmentarz.
U nas chłopaki grają w szachy, tu grają w domino.
Ale dziadki dokładnie tak samo jak u nas, zainteresowane, co tam się dzieje, co tam jest? Taki rowerek, piękna sprawa. Zwłaszcza w Barcelonie nad morzem, zaraz przy jakiejś górze, której nazwy nie pamiętam, bo mam zapisaną w książce.
Robią sobie selfie na bardzo długim sticku.
Kto?
Koniec roboty na dziś z kokosami, chłopaki poszły na obiad. Sklep Tomiego Hilfigera. Nie byłoby nic w tym dziwnego, gdyby nie to, że tutaj Sudan Silinen z Sudanu sprzedaje oryginalne koszulki F C Barcelona i inne tego typu rzeczy, frykasy różne. Tutaj jego ziomek